Podczas wydarzenia zorganizowanego przez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego pod nazwą Sieciowanie podmiotów ekonomii społecznej promowane były i prezentowane zakresy ich działań. Spotkanie zorganizowane zostało w ramach projektu pozakonkursowego Świętokrzyska Ekonomia Społeczna.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że tak wiele podmiotów ekonomii społecznej, tak wiele organizacji pozarządowych funkcjonuje w naszym województwie, które działają na terenie swoich małych, lokalnych społeczności, integrują tą społeczność, inicjują szereg działań, dlatego bardzo ważne jest, abyśmy rozwijali podmioty ekonomii społecznej, pomagali im się rozwijać, nowe inicjatywy realizować i cieszę się, że dziś tutaj na spotkaniu mamy tak wielu przedstawicieli.
O tym, jak ważną rolę odgrywają koła gospodyń wiejskich w lokalnych społecznościach, mówił burmistrz Zbigniew Piątek.
Koła gospodyń wiejskich pięknie się wpisują w obszar wiejski i naprawdę spełniają jako zespół, jako zespoły bardzo ważną rolę, przede wszystkim kultywując taką tradycję ludową, między innymi taką tradycję wiejską. Naprawdę są zaangażowane w działalność społeczną, więc cieszę się, że również na terenie miasta i gminy Piekoszów są koła gospodyń wiejskich, działają prężnie.
Podczas wydarzenia nie zabrakło też kół z terenu miasta i gminy Piekoszów. Wszyscy przygotowali piękne stoiska z pysznościami, prezentując się znakomicie. Wszyscy zgodnie też podkreślali, jak ważne są dla nich takie spotkania.
One integrują całe nasze społeczeństwo od kół, pokazują naszą działalność, wymieniamy się doświadczeniami i ma to swoje znaczenie w naszej codziennej pracy.
No, można poznać inne zespoły, powymieniać doświadczenia, zobaczyć, co inni robią, podpatrzeć. No, bardzo fajne spotkanie. Pochwalić się też swoimi jakimiś tam rzeczami, prawda?
Siła jest w naszym kole, bo jest nasze najstarsze koło, nawet chyba w powiecie 55 lat. Nas panie nauczyły właśnie te starsze, jak to się wszystko produkuje, robi, wszystkie te ozdoby, to wszystko. My się nauczyli od nich, bo my no po prostu nie umieli gotować, od nich my się nauczyli. Te doświadczenia swoje przekazujemy, co trzeba jeszcze upiększyć, co trzeba jeszcze zrobić. Także takie spotkania są bardzo efektywną pracą dla nas.
Podczas spotkania stoły dosłownie uginały się od słodkich pyszności przygotowanych przez wszystkich przedstawicieli, którzy chętnie wymieniali się przepisami, wzajemnie poznawali się i prezentowali swój dorobek. Wiele kół nawiązało współpracę i rozmawiało o wspólnych inicjatywach. Trzeba przyznać, że wydarzenie stało się doskonałą okazją nie tylko do integracji, ale i do niezapomnianej zabawy.